Witam Was z tej strony Oko na Futbol w nowej serii Gra z Widzem. Dzisiaj w czwartym odcinku będzie uczestniczył z nami $Ajgoritto. Gra będzie wyglądała następująco, że zagramy trzy rozgrywki duo. Widz wybierze swoją postać, potem wybierze postać dla mnie i rozegramy trzy bitwy. Dzisiaj z nami jest, jak już mówiłem, $Ajgoritto, który posiada dwudziestu ośmiu zadymiarzy, więc brakuje mu jeszcze dziesięciu. Razem zwycięstwa trzy na trzy ma sześćdziesiąt trzy sztuki. Solo wygrał trzysta dziewięćdziesiąt razy, a na duo dwieście dwadzieścia cztery zwycięstwa. Najwięcej wygranych w wyzwaniu trzy, jeżeli chodzi o punktację z Igrzyskach Mocy jeszcze nie ma ani jednego. Dokładnie tak samo jak ja. Także wybiera zadymiarza, którym jest Daryl, a mi zasugerował Pam. Hmm, tylko ją odnajdę tutaj w swoich, bo już mi zniknęła. Okej, wszystko jest. I przechodzimy do rozgrywki. Ładuje się ekran. I zaczynamy. Trafiliśmy, no, powiem szczerze, w trochę beznadziejne miejsce. Nie wiem, gdzie tu w ogóle zdobywać jakiekolwiek na razie skrzyneczki. Dobra, mamy jedną. I w sumie to by było na tyle. Dobrze, skoczył nam tu od razu Poko, Pako, Poko, Poko. I pokazał, na co go stać. Tutaj o, właśnie tak myślałem. Czekaj. Opa. Zniszczmy to od razu wszystko. Na razie jest dobrze. Mm, no troszkę jesteśmy w takim miejscu newralgicznym, że tak powiem. Na celowniku jesteśmy wszystkich. No ja bym się tu schował. O. <laughs> Szkoda, ale raczej tam nie pójdę, bo mam mało życia. O. Troszeczkę się ugotowałem, ale przeczekam tu z boku. Na razie niech się tam bije Piper z resztą pokoju. Jesteśmy w pierwszej dwójce, no.
Ajajaj, drugie miejsce. No troszeczkę rozgrywka była długa. Udało się zająć drugie miejsce. Także jedziemy z drugą partyjką. Ale chyba $Ajgoritto <clears throat> wyszedł. Dobra, już jesteśmy z powrotem. Także troszeczkę, kurde, muszę jeszcze poćwiczyć trochę na Brawl Starsach. O, tutaj już Leon z Coltem się... Leon poszedł na zwiady. Hmm. Dobra, szukamy tutaj, widzę. Mamy taką nie najgorszą pozycję, bo ani w środku, ani z boku. Ajajaj, będzie po zawodach. Tak jest, czwarte miejsce. Tym razem. I czas na trzecią ostateczną rozgrywkę. Może teraz pójdzie nam lepiej troszeczkę niż ostatnio. Miejmy nadzieję. Znowu takie trochę to miejsce ciężkie do startu. Ale już jest jedna. Druga i trzecia. O, i zaraz po zawodach będzie. Tak jest, ajajaj. Shelly sprzątnęła pam. Także dzięki wielkie za to, że byliście w czwartym odcinku. Z tej strony Oko na Futbol. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, łapeczka w górę, oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem i widzimy się już jutro o osiemnastej.